Inwestycji tutaj w Polsce.
And I can give you a concrete example. This morning I was at the Sikorsky plant in Mielec, and in November I met with the entire board of United Technologies Corporation, which visited the region to look at the different investments here, the Sikorsky, Hamilton, Sundstrom, and Pratt & Whitney.
Dam konkretny przykład. Dzisiaj rano byłem na spotkaniu w firmie Sikorsky, która współpracuje z Mielcem. W listopadzie miałem okazję spotkać się z zarządem firmy UTC, która była tutaj z wizytą w regionie i były spotkania i z firmą Sikorsky, Hamilton Sundstrand i Pratt & Whitney.
And there are 8,000 people in Poland working for different companies that are part of UTC.
A UTC zatrudnia aż 8 tysięcy ludzi w Polsce, w różnych firmach.
And they like it here. They are very successful here. And the reason, and particularly in Aviation Valley, is because of the high motivation of the people working here, the high level of education, the dedication, and frankly also the cultural affinity between Poles and Americans.
Podoba im się tutaj, osiągają tutaj sukcesy, między innymi w Dolinie Lotniczej, dzięki temu, że Polacy mają wielką motywację do pracy, dzięki temu, że są tak dobrze wykształceni i dzięki też temu, że jest tu podobieństwo kulturowe rzeczywiście.
So it's not my place to give you advice, but I can say that about what you're doing, keep it up.
Więc nie na miejscu by było, żebym udzielał Państwu rad, ale mógłbym tylko powiedzieć, że tak trzymać.
Szanowni Państwo, nasze dzisiejsze spotkanie stanowi swego rodzaju prezentację województwa podkarpackiego dla Jego Ekscelencji Ambasadora Stanów Zjednoczonych, ale jest też doskonałą okazją dla wymiany poglądów na temat polityki międzynarodowej Stanów Zjednoczonych i Rzeczpospolitej Polskiej. Ale przede wszystkim, spotykając się w tak wspaniałym miejscu, możemy podczas tego spotkania rozmawiać o współpracy gospodarczej, kulturalnej, społecznej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rzeczpospolitą Polską, ze szczególnym uwzględnieniem regionu Podkarpacia.
W dniu dzisiejszym miałem okazję już ekscelencji panu ambasadorowi przedstawić krótką charakterystykę naszego województwa. Ale podczas przygotowania tej wizyty z konsulem generalnym Stanów Zjednoczonych w Krakowie doszliśmy do wniosku, że dla pełnej prezentacji naszego regionu jest niezbędne takie spotkanie jak dzisiejsze w takim składzie. Dlatego ze swej strony dziękuję serdecznie za przyjęcie zaproszenia. Dzisiaj możemy bardzo wyraźnie podkreślić, że Stany Zjednoczone są największym inwestorem na terenie województwa podkarpackiego spośród kapitału zagranicznego. Obecność kapitału amerykańskiego, szczególnie w obszarze przemysłu lotniczego, ale nie tylko, jest dobitnym przykładem na to, że województwo podkarpackie jest terenem atrakcyjnym dla inwestorów. Bo któż inny, jak nie Amerykanie, pokazują, że inwestować trzeba tam, gdzie można i gdzie jest dobry klimat dla tego.
Not only from Mielec, but also from all around Podkarpacie for the reception at this very beautiful castle.
Dziękuję bardzo wszystkim za to ciepłe przywitanie. Dziękuję wszystkim, którzy przyjechali nie tylko z Łańcuta, ale również z Rzeszowa, z Mielca, z całego województwa podkarpackiego do tego przepięknego zamku.
<clears throat> The Marshal and I and my colleagues had a very light five-course lunch earlier today.
Dzisiaj jedliśmy wcześniej pięciodaniowy lekki lunch wspólnie z panem marszałkiem.
And during that lunch, we found that we had a lot in common, but also a very similar sense of how the United States and Poland, and in particular Podkarpacie, will continue to work closely together.
W czasie tego lunchu okazało się, że naprawdę wiele nas łączy, a także doszliśmy do wniosku, że będziemy współpracować, że Stany Zjednoczone i Polska, mieliśmy takie poczucie, że będą nadal blisko współpracowały.
And in my 2 days here, I arrived early yesterday, and I'll stay until late tomorrow. The places I have visited and will visit, I think, illustrate very, very well the dimensions of our close relations.
Myślę, że w czasie swojej dwudniowej wizyty, bo jeszcze będę jutro do końca dnia, te miejsca, które już zobaczyłem i te, które zobaczę, przekonają nas wszystkich o tym, że naprawdę łączy nas bardzo bliska współpraca.